Witaj w przestrzeni ciszy i spokoju nad brzegiem morza. Cisza, miłość, obecność. Dzisiaj jest cisza, delikatna jak oddech ziemi, pełna potencjału. Nadsłuchujesz samego siebie. Pozwalasz ciszy zagościć w Twoim sercu. Wycisz się. Wycisz wszystkie sztormy Twego dnia, wszystkie emocje, które towarzyszyły Ci i poczuj, że Twój świat zatrzymał się na chwilę. Jutro przyjdzie miłość. Kwitnący kwiat w środku, płatek śniegu tańczący razem z wiatrem, uśmiech dziecka, uśmiech starca. Widzisz te obrazy? Czujesz ich delikatność i miękkość. Ciepło, które niosą, wnika w Twoje serce i w moje. Przenika oddech, ciało i myśli. Stają się częścią Twoją i moją. Miłość to spojrzenie w oczy. Miłość to przytulenie dłoni przy sercu. Miłość to bycie, uważność w każdym geście, w każdym słowie. Obecność, która koi, wznosi i przenika, wzmacnia i wspiera. Poczuj tę obecność w sobie, przez ciało, przez Twój oddech, przez serce. To światło, które Cię ogrzewa, łagodzi i otwiera. Miłość to powiedzenie dziękuję, że jesteś. To świadomość chwili, to pełnia. To patrzenie sercem, a nie oczami. Miłość jest jak rzeka, która płynie bez końca. Miłość jest jak światło, które wstaje po nocy. Jest jak życie, które jest pełne. Bo widzimy, czujemy, kochamy. Tu i teraz, w każdym oddechu. Zatrzymaj się. Zatrzymaj ten obraz, gest, słowo. Poczuj miłość w ciszy, miłość w Twoim sercu, świadomość w każdym spojrzeniu, ciepło w każdym dotyku, obecność w każdej chwili, w tym byciu tu i teraz. Odkryj na nowo delikatne, obecne, miłosne spojrzenie. Spojrzenie Twojej duszy, spojrzenie Ciebie.
To szept do serca, byś mógł, byś mogła służyć jak codzienna kobieta, mężczyzna. Cisza, miłość to szept Ciebie, to szept Twego serca. Pozwól tej ciszy opaść, by Twoje ramiona odpoczęły, by w Twoich dłoniach zagościła wdzięczność, którą przytulisz do serca. W każdym oddechu poczuj, jak wypełnia Cię spokojem i uwagą. Jakby cały świat się zatrzymał na chwilę. Tylko po to, byś mógł poczuć prawdę, wdzięczność, miłość za chwilę. Jutro przyjdzie miłość, kwitnący kwiat w środku dnia. Jutro przyjdzie do ciebie to piękno, które odrodzisz sam w sobie. To spojrzenie poczujesz na sobie. To obecność, która koi, wznosi i przenika, wzmacnia i wspiera. Poczujesz tę obecność w sobie, w każdej chwili dnia, w nocy. To jest światło, które cię ogrzewa. To miłość, która cię wiedzie. Jakże jestem wdzięczna, że jesteś. Moja chwilo, dziękuję, że jesteś. Patrzę sercem, nie oczami. Jesteś jak rzeka, która płynie we mnie. Tu i teraz, w każdym oddechu zatrzymaj się i pozwól sobie miłości zagościć w Twoim sercu, w obecności w każdej chwili dnia i nocy, byś odkrywał to, co piękne masz w sobie.
Flora, przestań tak robić.
Niech się darzy.